Kobieta, dzisiaj będziemy testować dubajską czekoladę z...
Właśnie.
Daliśmy ją do lodówki. I jest zimno. Dobra, trzymaj, trzymaj.
Dubaj chocolate. Mi też daj trochę.
No, słuchajcie. To jest taka o, taka o. To nie jest dubajska czekolada, to jest batonik.
Ty robisz te ASMR-y. O. Daj mi go.
Mm.
Daj.
Patrzcie, patrzcie na to. No nie. Nie.
Daj mi to.
Trzymaj.
Ty.
I testujemy na 3, 4.
Dubai chocolate. Mięta.
Jaka mięta!
No miętą.
To jest pistacja.
Miętą pachnie. <laughs> Gdzie ty ją kupiłeś?
Nie wiem. Coś jeszcze? Jesteś od tego. Trzymaj.
Ja nagrywam.
Dobra. Pokaż. Pokaż tutaj. Taka dubajska.
Ej, daj. O, daj.
Testujemy.
Dobra.
Czekaj. Gdzie to się obraca?
Nie wiem, czy możesz obrócić.
No, testujemy.
Mhm. Dobra. Ale trochę taką miętą.
Mhm.
Ciągnie. Jak była czekolada Milka, no to tam była sama mięta, tylko taka zielona. O.
Chcesz?
Nie chcę. Łap to weź.
Nie.
Weź to. Masz! Gdzie to jest?
Dobra, kończymy.
Masz twoje jajo zjem.
Kończymy. 3, 4. I... A. Przepraszam jeszcze. Bo zapomniałem powiedzieć o najważniejszej rzeczy. Wstawcie suba, lajka i napiszcie w komentarzu, czy jedliście. 3, 4, 3, 4.
Włączysz?